Witam, witam. Dzisiaj zalewanko za chwilę. Także wieniec przymocowany, obszalowany. Szalunek jest. Jak widać, deska. Teraz zostało tą dziurę tylko założyć, zatkać blacikiem. No i tutaj troszkę doszczelnić. <clears throat> No i jak widać, przyspawane są pręty do o, tutaj też. No i dodatkowe uchwyty są dorobione na rogach, takie nieduże. Na środku są te większe. No i tak to wygląda sprawa. O. Dodatkowo zrobiłem jeszcze zabezpieczenia, dodatkowe otwory i zawleczki, żeby było chwycone pod spodem. Także tak sprawa wygląda. Muszę się sprężać, bo za chwilę mi beton przywiozą. Pozdrawiam serdecznie i do zaś. Jak będzie zalany, no to będzie wiecha na górze przy prawie. To na razie, pozdrawiam serdecznie i pa pa, hejka, do zaś.